Detektyw John Red Office, dwudziesta trzecia trzydzieści. At last I can find the words to tell you how glad... Dobra, tam się cieszę, że nas zobaczył. I can stay the same myself. Dobra, te, ten drugi tak samo, chociaż to jest chyba kobieta w płaszczu, tak mi się wydaje. I think so easy, get rid of me. Dobra, tak ci łatwo nie pójdzie ze mną. Myślisz, że jestem idiotą. I co on tu pokazuje? Torbę z sianem. Okej. Do you give me these scraps of paper hoping... Aha, że, że co, że pieniądze mogą być fałszywe? To jest bardzo ironiczne, Johnny. You've been ruined my money again. Dobra. No okej, no w każdym razie tutaj przed północą jest rozmowa bardzo ożywiona. Bank. No właśnie, chciałem powiedzieć, że e, zaraz ktoś komuś da po pysku. I Lana Whitt's House. Ding, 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 powiedział budzik. To jest, to jesteśmy my chyba. To jestem ja. No, the alarm clock always have... No dobra, dobra, dobra. Switch off the alarm clock. I co? Musimy zrobić minigierkę, żeby budzik włączyć? Lubię pasjansę, wam powiem. W sensie, że nie grałem z dwadzieścia lat w pasjansa, albo nawet i trzydzieści, bo jestem stary chłop. Ale lubię. <laughs> Co? Szóstkę w ósemkę? Aha. No, no, tutaj schodzimy z tego, nie? Dwójeczka. I co? As na dwójeczkę? Teraz tak. Siódemka. Że co? Aha, ósemkę na... I tu dziewiątkę, tu dziesiątkę, tu jupeczek. Królowa, król. I co, możemy zjechać w dół? No, bardzo to jest dowolne, widzę. Dobra. Może być. E, alarm clock. I co? Takie tu przygody mamy, tak? Pięknie. Eee, dobra, pierwszy dzień w robocie. I co? Że tutaj trzeba teraz sort yourself out. Że, że siebie trzeba przygotować. Dobra, to zrobimy sobie to w następnym odcineczku. Trzymajcie tam się.